Ostatnio na Wikipedii natknąłem się na ciekawy artykuł o polskich przysłowiach. Aby poznać człowieka, trzeba beczkę soli z nim zjeść. Nie wiem, ja jak poznaję kogoś, to podaję mu rękę i się przedstawiam. Nie jemy soli. Beczka soli? Czy to nie za dużo? Po zjedzeniu łyżki stołowej soli człowiek zaczyna wymiotować. Aby chleb był, to i zęby bolą. Mnie zęby nie bolą, a mam tu chleb. Ale sprawdźmy. W porządku. Bagnetami można zdobyć tron, ale nie można na nich siedzieć. Bagnet w sumie jest trochę mniejszy od miecza, ale w grze o tron zbudowali cały tron z mieczy i jakoś na nim dało się siedzieć. Gdyby babcia miała drucik, to by było radio. Głowa warta kapelusza, a kapelusz wart niewiele. Czy ty coś sugerujesz? Czy ty sugerujesz, że jestem głupi? Jak krew w piach. Jedno z niewielu przysłów, które ma sens. Nie będę nic na jego temat mówił. Zrobi to za mnie Marek Kondrat.
Ja cię stresuję, kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Kto ma morgi, krowy, świnie, tego zawsze głód ominie. Spożywczak się liczy? Bo ja nie mam tych zwierząt, a jem rzeczy ze sklepu. Więc teoretycznie powinienem chodzić głodny, ale jednak się najadam. Lepiej byle jak siedzieć, niż dobrze stać. Komunikacja miejska zdecydowanie potwierdza te przysłowie. Zobaczcie sobie przysłowia na N na Wikipedii, tam będzie ni, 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 ni. I on najśmieszniejszy z tego ni to jest ni to pies, ni to wydra, coś na kształt świdra. Stary, a głupi, powiedziała babcia do wnuka. Za każdym razem, gdy ktoś to wypowiada, istnieje pewna ironia, bo przeważnie wypowiadają to osoby starsze do osób młodszych. Gdzie w tym logika? No, bo zastanówcie się. Usłyszeliście kiedyś to przysłowie od kogoś młodszego? Przeważnie mówią to wasi rodzice na was. A kto jest od was starszy do chuja? Szyby lecą, szklarz się śmieje. Źle się w marcu urodzić, bo trudno takiemu dogodzić. Jest tu ktoś z marca, bo chciałbym sprawdzić, czy to faktycznie działa. Taki z niego muzykant, jak z koziego ogona klarnet, a z koziej dupy trąba. To jest jedno z najbardziej bezsensownych i najśmieszniejszych przysłów. Przykład użycia tego przysłowia w prawdziwym życiu. Z niego taki muzykant, jak z koziego ogona klarnet, a z koziej dupy trąba.
Chujowe, chujowe, unsub, łapka w dół. <laughs> Gdzie kucharek 6, tam cycków 12. To przysłowie musiał stworzyć jakiś na pewno wysokiej klasy matematyk, tak mi się wydaje. A teraz kilka zabawnych przysłów mojego autorstwa. Jak Kuba Bogu, tak chuj ci w dupę. Raz nad wozem, raz pod wozem, jak ci zajebie w święto Patryka, to nie wstaniesz. Kto się czubi, ten jest kurwą prawilną i nie jebie policji na 100%. Kwiecień, plecień, bo przeplata. Wtorek, niedziela, poniedziałek, środa, aborygeni, arbuz, domino. Na miodzie język, a jak postawisz rower koło Bangkoku, to połamiesz deskę na pół. Jak włożysz sobie żarówkę do nosa i kichniesz, to zamienisz się konia z żarówką w nosie. To już koniec przygody z przysłowiami. Jak mówi jedno staropolskie przysłowie, zostaw łapkę w górę, skomentuj, zostaw subskrypcję, wbij na Facebooka, bo inaczej przyjdzie do ciebie w nocy baba i zje ci żołądek.